Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek, a ojciec mój. Jak ojciec ojca i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg. I nim wy męskich dojdziecie sił, jawą się stanie, co dziadek śnił. Szczęściem zakwita krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, lecz gdyby Pan nie dał zajść zorzy z krwi naszych ran, to jeszcze w waszej piersi jest krew na nowej świętej wolności siew. I wy pójdziecie pomni spuścizny na bój dla naszej ojczyzny.